Siemka wszystkim, z tej strony Guga, witam was w kolejnym odcinku z randomowej gierki Hide and Shriek. Jest dzisiaj ze mną Banboy.
Jestem.
Tak, namówiłam Banboya, żebyśmy sobie w to zagrali.
Siema.
Banboy niby teoretycznie się nie boi, ale zobaczymy, może się będzie bał. To jest jego pierwszy raz ze mną w tą grę.
Tak. <laughs> Tak.
<laughs> No prawda czy nie? Przyznaj.
W tą grę tak.
No widzisz. To jest nasz pierwszy raz, znaczy twój pierwszy raz, a mój któryś raz, więc teoretycznie zobaczymy, jak nam wyjdzie. Teoretycznie Banboyowi wytłumaczyłam, o, ja jestem niebieska, czyli ty jesteś czerwony, jakby co.
Jest. No.
Kumasz, czacze? I jakby co, to od razu pytaj, co i jak, nie?
Tak, kumam czaczę.
Jak czegoś nie wiesz.
Dobra, dobra.
Okej? <laughs> Kumasz?
Mam.
Wiesz, są 4 pomieszczenia i możesz się między tymi pomieszczeniami, wiesz, przenosić. I pamiętaj, żeby wszędzie... Oj.
Ja sobie tylko
Wszędzie stawiać pułapeczki.
przyjąłem.
<laughs> Przyjąłem.
Chciałem sobie troszeczkę z jakości zjechać.
<laughs> Musiałem z jakości. Ty nie zjeżdżaj z jakości, żebyś mnie widział.
A, bo to się tak otwiera tu. A, ja się uczę dopiero.
Aha, no, jak otwierasz szafkę, to musisz, wiesz, złapać i pociągnąć.
No, no.
Kumasz czacze, nie?
A tak, kum, kum.
<laughs> Rere kum kum. Kuźwa, same czerwone kuźwa kulki. No halo, dlaczego? Jaka lipa?
A te kulki mogą być wszędzie, tak?
Tak, te kulki mogą być wszędzie, w każdym pomieszczeniu. Musisz przechodzić,
I co ja mam z tą kulką zrobić?
szukać swojego tego, tam gdzie strzałka ci pokazuje. Wiesz gdzie?
A, dobra, strzałkę, widzę strzałkę.
Widzisz strzałkę?
Tak, tak, widzę. Dobra, mam.
Okej.
To się tutaj... Aha, bo to się... W każdym pomieszczeniu są inne te, tak? Czy jak to jest?
Co inne, co inne? Nie, jak położyłeś już na przykład kuleczkę, nie?
Położyłeś?
Jak położyłeś kuleczkę,
No.
to
O Jezus, kurwa. Nienormalna.
<laughs> mówiłeś, że się nie boisz! Że się posikam.
Źle to jest. Nie mówiłem, że to będzie takie o. Takie bu.
Nie mówiłem, że będzie takie obu. Kurwa, Banboy.
No co?
No to się przecież nie wyrobię, nie? Ty kuźwa.
Ty masz szczęście, że mój syn nie śpi. Bo... A ten mnie akurat nie wystraszył. Ej, co my to?
Co cię to?
Coś mnie diabło, jakiś taki stwór.
<laughs> No bo to mogła być moja pułapeczka, wiesz? <laughs> Ja pierkur.
Boże.
Nie spodziewałam się takiej reakcji twojej. Mówiłeś, że się nie będziesz bał.
No ja też myślałem, że się nie będę bał. Ej, czekaj.
Na co mam czekać?
Bo coś mi... Mam takie te... Takie czeluśniak jestem jakimś, no.
Takie cze? W takim czym?
Takie różowe takie coś i mam...
A, to musisz wyjść z tego.
Aha, dobra, labirynt, dobra.
No, do labiryntu, do takiego kółeczka się kieruj.
A jak nie zdążę?
Zdąży, bo punkty mi nalicza i tobie zabiera, wiesz?
Aha.
Więc teoretycznie... Dlaczego nie mogę tego... Aha, dobra. Wyszłeś?
Ta.
To jest twój pierwszy raz teoretycznie, nie? Więc powiedzmy...
Teoretycznie tak.
<laughs> Ja ciągle gadam teoretycznie. Że jest jakieś crazy. No jak to? Wiesz, że przez ciebie ja jeszcze nie położyłam żadnej kulki?
Dobrze ci. Straszenie mnie.
O kur...
Widziałem cię, chyba.
Ech.
Ty.
Powiem tak. Co?
A jak ja cię widzę, to co to znaczy? Czy ja cię nie mogę widzieć?
Nie wiem. A widzisz mnie? Banboy?
Znaczy, nie wiem, chyba widziałem, ale mogę... Coś mnie prądem razi.
No ej! No! Banboy!
Co?
Co? Zrobiłeś mi coś.
Co ja ci zrobiłem?
No przestraszyłeś mnie! Nacisnąłeś spację, kuźwa!
A to... Nacisnąłem.
No nacisnąłeś i mnie przestraszyłeś, ty! Parówko, to ja miałam to zrobić. Nie wierzę w ciebie. Dobra, trudno, no.
Kurde, zaś labirynt. God damn it.
<laughs> Kurde, zaś labirynt. Ja pierdzielę. Banboy, Banboy, Banboy. Na, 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 na. Na, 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 na.
A ja widzę jakieś łunę poświatę widzę. Gdzie ty idziesz?
Nie. Niemożliwe.
Co to jest? Takie latające w powietrzu.
A nie wiem. Ty szukaj kulek, a nie jakieś latające w powietrzu.
No ale takie coś tutaj lata ten. Myślałem, że to ty.
Nie no, co ty? Zwariowałeś?
Co ty mi zrobiłaś?
<laughs> Ja ci nic nie zrobiłam. Ja pierdoczę.
<laughs> Tu ja się przewróciłem.
Co ty mi <laughs> A przewróciłeś się na bok?
Na bok. No.
Bo wiesz co, jesteśmy kiepscy. Bo ty mnie rozpraszasz tak konkretnie.
Ja jestem kiepski. To dobrze, nie?
No, tak mnie rozpraszasz ino, ino. Konkretnie. Wziąłeś jakieś moje kuleczki może?
Cały czas widzę.
Ale moje, czerwone.
Jeszcze są pomieszczenia, a to ty mnie tutaj takie coś robisz, dobra. Jak? Dobra.
Co? Co się stało? Co się stało?
Dobra, dobra.
Ty, gdzie ty jesteś? Banbojka?
Nie mam jak.
Najlepsze jest to, że ty chyba byłeś niedaleko w moim pomieszczeniu, a teoretycznie... Ja bym chciała cię jeszcze przestraszyć, bo tak fajnie zareagowałeś, wiesz?
No. Strasznie. Bo ja osiwieję.
Co? Nie bez przesady.
Czy szafki są? A, nikt mi nie mówił, że w szafkach mogą być te one.
No przecież ci mówiłam. Co coś ci gadałam? Głuptasie. Gdzie ty możesz być?
Aha, ha, ha.
Co, nie przestraszyłeś się?
Nie, teraz akurat nie zadziałało na ciebie.
No weź, dlaczego?
Bo się skupiłem na innej czynności chyba.
Aha, czyli teoretycznie jak się skupisz na innej czynności, to się nie przestraszysz.
Teoretycznie.
O, Dzidzia. Pozdrawiam Dzidzię.
No, on woła cię.
Dzidzia potwierdza, nie?
Woła cię.
Ej, wiesz, że ja cały czas tutaj chodzę przy twoich kulkach, nie? A ty ich nie widzisz. Why? A ty w ogóle stawiasz te?
Ja widzę.
Ty w ogóle stawiasz pułapki?
Tak! No tak.
A czemu ja w ogóle nie wchodzę w te pułapki?
Nie wiem.
Możesz mi ino powiedzieć? Na, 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 na.
Nie mam pojęcia.
Na, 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 na. Na, na, na.
Ja nie mogę odłożyć kulki, a mogę.
A nie wiem. Na, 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 na. Kurby zapiał.
Czemu ja upadłem?
Wierzę w to. No bo to w pułapkę moją weszłeś, no.
Ha, dobra, dobra. Dobra, gdzie jest ta moja kulka?
Jaka twoja? Znaczy odłożyłeś, tak?
Odłożyłem ją? Dobra.
No jedną odłożyłeś.
Ale tu miałem drugą!
No to jeżeli wpadłeś w pułapkę, no to niestety... Co się stało?
Nie wiem.
Co zrobiłeś?
Nie pytaj.
Cały czas...
Kurde.
<laughs> Ej, ile razy cię przestraszyłem? Aha, dopiero drugi, ale lipa.
Drugi.
Ej, Banboy, strasz się.
<laughs>
<laughs> Bo ten pierwszy raz to twój był i ja pierkurnie. Nie spodziewałeś się czegoś takiego, przyznaj.
No nie. Jeszcze raz to wiesz, najgorzej, nie?
<laughs> No co ty?
A! Kurby zapiał! Jezu, jak się przestraszyłam. Nie wierzę w to. Weszłam w fioletowe coś. Myślałam, że to ty mnie tutaj bzium bzium.
Nie, nie. Ja nie mam nic z tym wspólnego.
Mnie wsysnęło, wiesz? Banboy, Banboy, gdzie ty jesteś?
A ty mi... A bo ty pułapki mi rzucasz przy tych moich kulkach, tak? Ty skubana cwaniaczko, ty.
<laughs>
Działało.
Ej, wygrałam!
Ale się nie wyzwoliłem.
No weź no, ściszyłeś grę, przyznaj.
Nowy jestem.
Ściszyłeś grę, przyznaj.
Nie, mam tak jak ty mi kazałaś.
To dlaczego za pierwszym razem się przestraszyłeś?
No bo za pierwszym razem to było straszne.
A teraz już nie?
Teraz tak przyzwyczaiłem się chyba.
Aha, okej. Dobra, to teraz muszę jeszcze raz cię zaprosić. Teoretycznie.
Menu, tak?
Co? No, znaczy ja cię ten bzium.
Do menu? No.
Tutaj bzium. Jeszcze zapraszam. Czekaj, co by zrobić, żeby ten... Albo nie, no teraz już czekam na ciebie.
Żeby mnie wystraszyć.
Tak, no bo ten pierwszy raz to w ogóle był fenomenalny.
A ty tam będziesz musiała krakać.
Nie, takie jedno kuiwa w tą czy w tą, to wiesz. Co nie rzutuje, że montowałam ostatnio odcinki z DBD nasze i tam to dopiero musiałam krakać.
Aha.
Jakby żeście się tam przeklinali. Masakra, nie? Green, My Make'a, no to by się też czasem zdarzyło. A czy nie krakałam, tylko wyciszałam, nie?
No mi się też...
No co miałam zrobić? <laughs> Ale tam był hardcore.
<laughs>
O Boże. Także wiesz, co?
A i te runy to jest każdy to jest inna pułapka, tak?
Tak, ale najlepiej jest łączyć, czyli po dwie zbierać i wtedy naciskać E albo na te, na drzwi, albo na podłogę, zależy gdzie ci się uda. Teraz ja jestem czerwona, Banboy.
A ja niebieski, no. Dobra, to już to akurat proste, ja rozpoznaję jeszcze kolory.
Tak mówisz? A tak się bałeś.
Taki stary nie jestem.
A tak się bałeś, na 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 na. Na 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 na.
A jak ten? Aha, ja wiem co jak ten.
Co jak Chen?
Patera to. IQ 1000. Zobaczysz.
Co?
IQ 1000. Pułapka.
Jak pułapka? O co ci chodzi?
No, IQ 1000. Taka pułapka. Nie znasz takie pułapki? IQ 1000?
Nie. IQ 1000?
Nie znasz?
<clears throat> Nie, nie znam.
Ty. To ty.
<laughs> Ale najlepsze jest to, że byliśmy w tym samym pomieszczeniu, Banboy.
No. Ale...
Ty wiedziałeś o tym, czy nie? Bo tak... Aaa!
Nie wiedziałem. A...
Kurby zapiał.
<laughs>
<laughs> <laughs> Weszłam w swoją pułapkę.
Ale wiesz co mnie troszeczkę się w ten, jak to się mówi, podejrzane zrobiło?
Co cię? Z czym? Co?
Koło mojego ołtarzyka była niebieska ta, a tam jej nie było wcześniej. Bo ty ją tam dałaś, nie?
Nie.
Koło mojego ołtarzyka, nie?
Boże, w życiu zwariowałeś? <laughs>
No, a ty ją tam dałaś.
No co ty?
Hmm?
O kurby zapiał. Mam nadzieję, że ciebie tu nie było.
Dobrze.
Bo zrobiłam coś głupiego bardzo. Wiesz? Co to było?
Nic.
To jest coś dziwnego. Nie! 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 Czy ty mnie?
Tin.
Czy ty mnie?
Kurwa. Wyjścia muszę szukać.
Kurwa? Co, wsysnęło cię?
Ta, wcisnęło mnie. A czemu ja ci to mówię?
A, to ciebie. <laughs> Chodzi o to, że... Nie wiem, o co chciałam powiedzieć, wiesz? O to chodzi, że... Ej, ojła. Ale zauważyłam, że ty szybko się uczysz, wiesz?
Bo ja mądry zakolak jestem. A czy ja mogę jakoś te twoje pułapki wykryć?
Co? Moich pułapek nie, po prostu... No nie, nie można wykryć. By było za łatwo. Halo. Banboju.
Kurde, mi punkty zabiera.
Jak zabiera, bo cię wsysnęło znowu?
No nie. Nie, ale...
A co?
Nic.
O co ci chodzi? O kurby zapiał! Nein! Teraz ja jestem wsyśnięta. I najlepsze jest to, że chyba weszłam w swoją pułapeczkę, wiesz?
Chciałem się, tak?
No tak chyba ja ją postawiłam. Nie wiem, tak mi się wydaje. O, proszę bardzo. Tak. Na, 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 na. Na, na. Na, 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 na.
Żu.
<laughs> Ale najlepsze jest to, że...
Widziałem cię, wiem gdzie jesteś. Widziałem kulkę.
Widziałeś mnie?
Widziałem kulkę.
Widziałeś? Ale przecież ty nie żyjesz.
Ale widziałem na... Jak mnie zabiłaś? Znaczy...
To niosłam kulkę, no.
Tak, to niosłaś kuleczkę.
Nie martw się, bo to jest twój pierwszy mecz, czyli teoretycznie następny mecz już będzie ci lepiej. Wpadłeś?
Kurde, czarna dziura jakaś.
<laughs> Teoretycznie lepiej ci pójdzie. Jak już będzie wiedział, o co chodzi, wiesz?
No, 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 wiadomo.
No wiadomo.
Dobra.
Co za książka się tu otwierała?
To tak czasami jakieś tam czary, więc...
Aha.
Teoretycznie to...
Czary mary.
No, czary mary.
Dobra, bo ja tu nie mam nic do szukania.
Dobra, tutaj, tutaj. O Jezus! Co to było? <laughs> Jak pisło? <laughs> Jak pisło! To byłeś ty? Co ci się stało? <laughs> Wchodzi w moje pułapki. <laughs> Ej, czemu jest tak... O kuźwa. Banboy?
Co?
Zrobiłeś mi ciemno. Przed oczami.
Czemu ja nie mogę ci pułapki postawić? A mam. Gdzie? Znaczy nie mogę. Widzę cię! Widzę cię, jaka...
Nie widzisz mnie. Nie. I co? Widziałeś mnie?
Ta, widziałem cię z kulką, spację muszę nacisnąć, tak?
No to czemu już żeś mnie nie Ale teraz to już za późno, bo mnie tam już nie ma.
Ale nie, nie, czym ja to muszę ten?
No spacją, jak będziesz blisko mnie.
Spacją.
Jak widzisz kulkę, to blisko tej kulki naciśnij spację.
Bo ja myślę, że naciskałem, ale... Ten.
Chyba coś nie pykło, co?
Tylko.
Czekaj tu. Dzidzia!
No.
<laughs> Dzidzia, dzidzia.
Zasypiam.
Zasypia. Zasypia!
Prawie. Jeszcze.
<laughs> Zasypia! Fajne zasypianie. Uuu. Ej, czemu znowu... No bez kuźwa jaj. Czy ja to sobie właśnie sama zrobiłam? Że jest ciemno? O cholera.
Sama, sama.
Przecież ja nic nie widzę. Jakieś dziwne rzeczy tu się dzieją. No, zamykaj.
Aż ty.
What just happened?
Nic, nic.
A ty tu byłeś! Ty gdzieś tu byłeś.
Wszędzie byłem. <clears throat> Ja wszędzie byłem.
No właśnie tak observation. O nie, chyba sobie zablokowałam wyjście. Co to? Kurby zapiał!
No bo ty...
No. Dostałam po... No nie.
Straszyło cię? Ojoj.
Gdzie tu się kuźwa wychodzi? Boże. Ej, zostało nam 3 minuty rozgrywki.
Ja wiem właśnie.
I wiesz, jak jestem w tym fioletowym, to ty dostajesz punkty za to.
Ty.
Bo mi kradnie, wiesz o tym? <clears throat> Czy ja postawiłam? Postawiłam teoretycznie. Na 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 na. Banboy, ty zbierasz swoje kulki? Czy już nie? O cholera. Zrobiłam przyspieszenie z buta. <clears throat> Uuu, tu Banboyka była. Banboy?
Kiedy mi się to ciemno na jasno się zmieni?
Ej, widziałam cię przez chwilę. A! Jezu!
Co się stało?
No ciebie przestraszyło, nie?
Nie.
Wydupiło cię. Patrz, nie, gdzieś cię tu wystraszyło. Wydupiło cię przede mną, przed moimi oczami.
A spacja, nie działa!
Co? Jak to nie działa? Widzisz mnie.
No ale nie mogę.
Czekaj, No, ja...
Czekaj, czekaj. Stój, stój, nie ruszaj się. Stój, stój.
A! No! Jak nie możesz, kuźwa?
Dobra, działa. Dobra, działa.
No Banboy!
No bo nie działało.
Ja słyszałam cię gdzieś.
O Jezu, co tam się dzieje? Boże. Dość, że ciemno z kulką idę, a ty mnie tu kurde straszysz.
Ej, no bo cię gdzieś słyszałam, no.
O Boże.
Banboy, musisz się nauczyć ładnie straszyć. Gugę.
Ale było, raz było dobrze, nie? Raz.
No bo w końcu trafiłeś spacją. I to jeszcze mi...
Kurde, a to ja muszę w kulkę trafić spacją, czy co? Czy gdzie?
Nie, no niedaleko mnie spacją nacisnąć.
No właśnie.
No to dlaczego tak ci nie pykło? Co?
No nie wiem, a może to ma jakąś odległość, co? Od ciebie?
Nie, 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 bo nawet jakbyś nacisnął spacją... Aha. Nawet jakbyś nacisnął spacją gdzieś, gdzie by mnie nie było, to wtedy by napisało, że spudłowałeś i byś stracił szansę, aż by ci się nie naładowała ta głowa.
Aha.
No wygrałam znowu, ale to dlatego, że po prostu to był twój pierwszy raz. Następnym razem po prostu się naumiesz, teoretycznie wiesz, o co chodzi.
Tak. No wiem, wiem.
Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Oczywiście był ze mną Banboy.
Byłem.
<laughs> Rozkojarzony Banboy. <laughs> No i wpadajcie na linki w opisie, w sensie będzie podany link do Banboya na Twitchu, tak? Bo ty na Twitchu najczęściej jesteś, prawda?
I wyłącznie.
Banboy. No i wyłącznie. Także do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!